Lecimy. Pakowani praktycznie na wyjazd do Warszawy. Ironman 5150.
A, hejka.
Cały autobus zapakowany. Na 15 nam pokazuje. Patrzcie, jak się spociłem rower pakując. Jakbym olimpijkę zrobił co najmniej. Ja pieprzę. Jedziemy. Dojechaliśmy z przygodami lekkimi. Mam własnego serwisanta, co mi rower niesie. Jakby wszyscy takich serwisantów mieli, to wszyscy by chcieli triatlon trenować.
Dobra, papa.
Nie?
Idziemy.
Drugi tutaj, majster pomocnik. Ola, jak tam twoje skillsy nawigacyjne?
Wspaniale, za minutkę będziemy przy strefie klubowej.
No doskonale. Tomasz po nas idzie. Jesteśmy. Pakiety odebrane. Widać stadion i widać te, nie wiem jak to się nazywa, ale bulwary czy coś. Także tu gdzieś, tu będziemy biegać. Tam już widzę chyba metę. Idę tymczasem do naszej strefy kibica MBC, która gdzieś tutaj się ogarnęła. Ale patelnia. Ja pieprzę. Ładowanie węgli. Organizatorzy właśnie ogłosili, że pływanie bez pianek. Także Jan szczęśliwy powiedział, że już nie jedzie na zawody, na które ja jeżdżę, bo zawsze się coś musi spierdolić. Cena swimskinów idzie w górę. Jeśli jeszcze jakieś są. See ya w strefie. Od temperatury kamera się rozładowała po drodze z pizzy. Mam towarzystwo. Jest 22:22, a ja dopiero przyjechałem ze strefy T1. Po prostu jeszcze nigdy nie byłem taki zmęczony dzień przed zawodami. Wczoraj to 15-lecie, dzisiaj cały dzień w trasie. Tutaj ta strefa T2, później to T1, do 20:30 było, godzinę tam jechaliśmy, ledwo zdążyliśmy. No ale ogólnie jesteśmy ogarnięci, 6:30 jedziemy autobusem nad zalew, szykując się do pływania. O 9:00 z hakiem startujemy. Organizator zapowiedział, że start bez pianek, więc będzie wesoło. Pewnie trochę minut każdemu dojdzie, innym więcej, innym mniej, ale każdy będzie miał trochę więcej. No i patelnia, więc tak jak dzisiaj była patelnia, przez ostatni tydzień patelnia, to jutro też ma tak być. Więc oby wszystko było dobrze. Kolejne nagrania Kuba nagra albo Patty, albo Maciej w trakcie, jak będę startował, tak? W trakcie, jak będę biegł. Możecie coś ponagrywać nawet jak mnie nie będzie, jak inni ludzie biegają, jak biegnie jakiś tam pierwszy. Możecie nagrać ten znaczek Ironmana, jakieś tam rzeczy dookoła. Takie przebitki zrobić, b-rolle takie. Że wiesz, ujęcie na wodę, ujęcie na znak, ujęcie na stadion. I później montażysta coś z tym zrobi. Ogarniesz? No.
Dobra, see ya later.
Dajesz, dajesz, kochanie! Dawaj, Paweł! Chłopaki napełniają baniaki, ponieważ w strefie MBC zrobiliśmy basen! Woo! Ale niestety hydrant jest za krótki. <laughs> Jak tam, Igorek?
Dobrze, siódmy byłem.
Wymyka. Bardzo. Tu mamy nasz basen. Nie.
Bez komentarza. Nie wypowiadam się, vloga nie będzie i chuj. Idziemy po rower, odebrać ze strefy. Miałem najlepszych kibiców, zobaczymy później na nagraniach, co tam się udało nagrać.
Nic nie nagraliśmy.
Jak nic nie nagraliście?
Jak biegłeś, nic.
Co?
Nagraliśmy tylko jedno, jak biegłeś tam na tym moście.
O nie, no dobra, to nie nagrali. Czyli nie zobaczymy. Zadowolony nie jestem jakoś, ale tragedii też nie było. Fajne dosyć zawody. Znaczy organizacyjnie fajne zawody. Nie dosyć, tylko fajne, ale no dużo tutaj zmiennych przez ten brak pianek i tak dalej. Ale zaraz to opowiem. Organizator zarządził, że pływanie bez pianek. No i wszyscy od razu założyliśmy, że popłyniemy wolniej, no ale jakoś się nie spodziewaliśmy, <laughs> że to będzie aż tak tragicznie. Płynęło się bardzo źle. Na początku dobieg praktycznie w wodzie tam 100-150 metrów i okazuje się, że to nie jest liczone do trasy jakby pływania. No i później pływanie, boczna fala, no źle mi się płynęło bardzo. Znaczy w sumie nie czułem, że płynęło mi się jakoś bardzo źle, no ale jak wychodzę z wody, patrzę i mam 35 minut, gdzie w piance popłynąłbym 1500 metrów, gdyby to było 1500. Pewnie w okolicach 26, no więc dramat, to zawału prawie dostałem, jak zacząłem. Po tym pływaniu, no okazało się, że jest 1700 metrów, więc ponad 200 metrów więcej, no ale no mimo wszystko, no to powinno być i tak pewnie 5 minut co najmniej szybciej, gdybym był w piance. Później rower, no na rowerze niestety okazało się, że jak już pojechałem do strefy, że nie wziąłem licznika.
Nie wziąłem Garmina, no więc jechałem na czuja, patrząc tylko na zegarek i tak dalej. Zegarek mi co prawda pokazał 36 średnią prędkość w całości i 1:05:45 najszybsze 40 km ever. Ale w oficjalnych wynikach mam 34,97 czy coś, no więc uznajmy 35 na godzinę średnio. No i to są najszybsze zawody, jakie ever pojechałem. No więc nie mam jakoś prawa narzekać, no jakoś super szczęśliwy też nie jestem, no ale tragedii nie ma. No i bieg niestety już byłem mega zmęczony, strasznie mi się biegło, pierwsze 3 km po 4,20 na kilometr, później już tylko wolniej, przez 3 strefy przeszedłem marszem, no i średnia z całości, no przebiegłem 46 minut, czy średnia z całości jakieś 4,40. No i czy z całego biegu, no i całość 2,37. No to moja pierwsza olimpijka, więc nie mamy porównania, no nie jest to jakiś wybitny wynik, ale ogólnie jestem zadowolony. Szczególnie jak na moją ostatnią dyspozycję w kółko choroby i tak dalej, to jestem zadowolony. Mogło być dużo gorzej, a upał taki, że ten. Dobra, to by było tyle. Dzięki za kibicowanie. Zbiliście ze mną masę piątek z pewnie co najmniej 20 osobami z vlogów i blogów, znaczy rozpoznających mnie z vlogów i z fanpage'a. Tutaj chwilę przynajmniej pogadałem, także to było mega miłe, fajnie jak tak zagadujecie. Do zobaczenia na kolejnych zawodach. No i co? Zobaczymy, jakie będą ujęcia z trasy, a tutaj spróbuję jeszcze coś nagrać, tak żebyśmy widzieli, żebyście mogli zobaczyć, jak tutaj wyglądało miasteczko i tak dalej. Już teraz, jak jest po wszystkim, jak już wszyscy wszystko zabierają. See you later.
Ukradłem tacie kamerę. On tam siedzi. Ale patrzcie, co znalazłem. Tam daleko jest Stadion Narodowy. Jeszcze nigdy nie byłem w Warszawie. No także jest epik. Epicka Warszawa. Polecam. Możecie sobie tu przyjeżdżać. No, ogólnie bardzo fajny wyjazd. No.
Podobało ci się kibicowanie?
Tak, bardzo mi się podobało kibicowanie. A szczególnie podobały mi się też lody tajskie. Pogoda była też fajna. Ni za gorąco, ni za zimno. No. Co jeszcze mogę powiedzieć? Warszawa. Warszawa. GoPro stop recording.
Coś to nie działa.
Dobra, odbieram rower. Czyli wszystko pokończone. Czeka nas jeszcze integracja teamowa dzisiaj, gdzieś jakaś imprezka. Zbieram się. Kuba z plecakiem. Jak pół jego, ale chociażby mam pomocnika. Bardzo miło z jego strony. Rower w samochodzie, zaraz odsapniemy, Patty śpi. Jedziemy na integrację, a jutro zwiedzamy. Jak się nazywa to muzeum? Zwiedzamy muzeum Centrum Nauki Kopernik.
Centrum Nauki Kopernik.
Nigdy nie byliśmy. Ostatni dzień w Warszawie. Zakwasów nie ma, więc się chyba obijałem.
My mamy za to.
O, kibice mają zakwasy. Chcieliśmy iść do tego Centrum Nauki Kopernika, ale wszystkie bilety wyprzedane, nawet jak online chcieliśmy w nocy zamówić, więc przyjechaliśmy na Stare Miasto Warszawskie. Kończymy vloga z Warszawy, z wyjazdu na 5150. Fajnie było, fajna wycieczka. Dzięki za kibicowanie.
Tak, tata.
Subujcie kanał. O, ty powiedz, czekaj, ty powiedz.
No zapomniałeś, żeby subskrybować.
No, to powiedz całą formułkę, co trzeba powiedzieć.
No więc lajkujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, jak wam się film podobał, bo będziemy bardzo zadowoleni i będzie to nas napędzać do nagrywania kolejnych filmów.
Chyba nowy, młody youtuber rośnie. Dobra, dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!